'Cause I'm a fire starter.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest kolejny odcinek Minecraft Challenges, a dokładnie i dzisiaj zagramy challenge zaproponowany przez użytkownika Recon Edge. Wyzwanie Pawik nożycoręki, taki tu dosyć oryginalny tytuł naprawdę. Zrób 5 nożyc i zabij nimi jednego pająka, dwa razy zombie, jednego szkieleta, masz na to 20 do 25 minut, ja sobie wybiorę tą opcję bardziej hardkorową, czyli 20 minut. Damy sobie taką nazwę, jaka jest tam podana. I bez zbędnych pierdół Create New World. Słuchajcie, ten świat będzie mi się trochę renderował, znaczy niech on się stworzy, więc ja ten czas jeszcze oczywiście na stoperze puszczę trochę później. Mam już stoper przygotowany. Dobra. Co to jest? Co to jest? Co to... Tak, nie chcę żadnych tych, super. O, tak, bardzo porządna rzecz. Do sprawdzania aktualnych sterowników polecam. Natomiast ziomeczki moje, rozpoczynamy ten challenge za 3, 2, 1. Okej, jest. Rozpoczynamy challenge Pawik nożycoręki. I jesteśmy w dżungli. Jesteśmy w dżungli. I co w tej dżungli spotkamy? Myślę, że nic najlepszego. Nie lubię dżungli, strasznie. Liczyłem po cichu na jakąś wioskę NPC-ów, może coś takiego, żeby to żelazo było pod ręką, bo jak mamy zrobić 5 par nożyc, znaczy 5 par, 5 nożyc, to ziomeczki potrzebujemy 10 żelaza, rozumiecie? To jest strasznie dużo. O, mamy coś interesującego. Chujo! To jest strasznie dużo żelaza jak na 20 minut. No chociaż zależy jeszcze od... Lol. Zależy jeszcze od szczęścia. Przepraszam was za to, że możecie słyszeć czasami klawiaturę moją, ale mam takie gunwo tymczasowe, bo jedna klawiatura mi się rozleciała i muszę sobie kupić następną, ale zanim sobie kupię, to po prostu muszę używać czegoś takiego. Tak. Jaką sobie klawiaturę kupuję, bo pewnie o to zapytacie, będzie to Razer Deathstalker chyba? Essential. Coś takiego, nie wiem, bo jest tego dużo strasznie tych Razerów, więc na pewno będzie Essential, ale chyba Deathstalker, tak mi się wydaje. Jeśli macie klawiaturę Razera, możecie mi napisać opinię o niej. Słyszałem, że są to klawiatury w miarę dobre, ale może chcę posłuchać jeszcze waszej opinii. Zobaczymy, jak wy macie, jak wy po prostu uznajecie Razer. Ja za jaką firmę, za dobrą czy za złą, więc możecie w komentarzach dyskutować o tym, czy słusznie sobie kupuję właśnie klawiaturę Razer. Dużo osób ją ma, dużo osób nagrywa właśnie którzy mają klawiaturę Razer, więc myślę, że też sobie spróbuję właśnie tą firmę przetestować, bo jeszcze z klawiatur tej firmy nie miałem, więc zobaczymy, może pierwszy raz będzie jakiś taki fajny i po prostu będę kontynuował moją jakąś przygodę z Razerem. Tym bardziej, że jest to jakieś takie, tak się przyjęło, że Razer to jakaś taka oczywiście elitarna marka. Oczywiście część mówi osób, że płaci się głównie za znaczek Razera, część osób mówi, że jednak te produkty są naprawdę dobre, więc myślę, że trzeba to na własnej skórze sprawdzić. Nie to. Zobaczymy, ziomeczki, jak to będzie właśnie z Razerem. Może być fajna klawiaturka. Wow! Nie! Nie ma opcji, żebym ja tam wszedł. Nie ma opcji. Jestem totalnie nieprzygotowany na jakąś tam walkę, tym bardziej, że słyszę jeszcze Endermana. Więc no sorry, ale nie. Pominimy to chociaż. O, fuck, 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 patrz, łamba, kombo, łamba, kombo, łamba, yeah. Yeah, of course. Zrobię wam od razu, słyszę pająka, słyszę zombie. Będę wam tu oświetlał. O! Jest! Jest, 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 jest! Jedno, tylko jedno, naprawdę Minecraft. Naprawdę, Minecrafcie musisz mi to robić. Jedno żelazo, dzięki. Naprawdę, bardzo dziękuję. To jest półnożyc. Dobra, półnożyc już mamy. Nie mamy za to jedzenia. Co mnie trochę bardzo martwi. Trochę bardzo, no bardzo mnie to martwi, że nie mamy jedzenia. Ja z jedzeniem mam zawsze problem w Minecrafcie. Po prostu zawsze tego jedzenia mogłoby być więcej. Ogórek, ale tam nie ma żelaza, więc nawet tam nie idę. Mamy 3 minuty na liczniku, ten licznik mi się trochę obluzował, ja go bym chciał... O, na przykład niech będzie tutaj. Dobra, będę miał go pod ręką. O, dobra. I może sobie stąd wyjdziemy. Oh yeah. Tak. Jak widzicie lub nie. Okej. Jak widzicie lub nie, nagrywam z kamerką. Cześć. Dlaczego? Spodobało mi się po prostu. Bardzo mi się spodobała wizja właśnie odcinków z kamerką i myślę, że coraz częściej będę ją wprowadzał w życie. Tak. Tak właśnie będzie. Czy coś tutaj ciekawego, interesującego mnie, stoperzy, nie przeszkadzaj, znajdę? Chyba nie, więc możemy się oddalić. 20 minut na znalezienie 10 żelaza to jest naprawdę bardzo mało czasu. Tak jak mówię, jeszcze zależy od fartu.
Którego ja nie mam. Nie mam farta. Wy to możecie też mi napisać w komentarzach, czy macie farta, jeśli chodzi o takie właśnie rzeczy, jak znajdywanie różnych surowców. Myślę, że z węglem nie ma zbytniego problemu. Kiedyś pamiętam, jak grało się w te wcześniejsze wersje Minecrafta, gdy węgiel był naprawdę bardzo ciężko znaleźć. No może nie aż tak bardzo ciężko, no ale naprawdę teraz jest go znaleźć łatwiej. Mamy 18 węgla, to powinno wystarczyć spokojnie przepalić taką ilość żelaza, jaką w ogóle dostaniemy. O ile taką w ogóle dostaniemy? 10. O, lawa. Trochę się zbagowała. <gasps> Fuck. Dobra. Nie ma tu nic interesującego. Tam też, to jest ślepa uliczka. Kurde, no nie ma opcji, żeby mnie tutaj cokolwiek osiągnął. Węgiel nie. Teraz potrzebne jest jedzenie tylko, ok? Jedzenie, jedzenie. Jakiś kurczak, świnki. Dziękuję. Dziękuję, panie minecraftowy władco, że wysłuchałeś moich błagań. Dostałem świnki. Dawaj, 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 dawaj. Ale dużo świnek. Zostanę tutaj trochę. Już nawet sprintu nie mogę włączać. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Dobra. Jeszcze ty. I ty. Na razie tego nie będę przepalał, tym bardziej, że nawet nie mam kobla na to, żeby zrobić sobie ten. Na razie wszamam takie surowe. Tam się udamy na bank. Dobra, jeszcze mamy 11, zajebiście. O, jeszcze mamy kurczaki, ale na razie wystarczy, tego, ile mamy. Wow, wow, wow. No świat jest bardzo pro. Bardzo pro. Nawet save'a może nie będę usuwał. Bo mi się bardzo podoba. Dla zainteresowanych podam wam seeda. Możecie sobie teraz zerknąć. Świat mi się bardzo podoba. Nie ma nigdzie żelaza, tak na wierzchu. Zresztą ja to trochę źle robię, bo powinienem szukać właśnie takich kanionów, jakichś zagłębień w terenie. Żelazo na powierzchni rzadko kiedy występuje. Chociaż czasami się zdarzało. Tam nie ma. Jakiś zombie sobie popyla. Ha, ha, ha. Idziemy, idziemy, idziemy. Tam widzę coś interesującego. Przepraszam, że pomagam sobie minimapką. No ale niestety jestem takim typem gracza, który lubi czasami sobie po prostu taką minimapką pomóc. Dobra, mamy gdzieś tutaj jakieś takie bardzo ciekawe... O, melony. Też z modyfikacji. Jakiejś tam fajnej. Nie będę ich brał, bo po co?
Mamy takie jakieś zagłębienie w terenie, gdzieś widziałem takie, tylko gdzie je teraz było? No nie wiem. Na pewno nie idziemy na biom zimowy, nie, to by był naprawdę duży błąd z mojej strony, więc po prostu ten biom zimowy sobie ominiemy. Ale na taką... Na taką płaszczyznę, o! To krowy, myślałem, że to jakiś ten. Tu coś jest ciekawego. Okej, wiem, że możecie mało co widzieć, ale już nie mam pochodni po prostu, A nie chce mi się robić, haha. Jestem bardzo leniwy kurczak i na razie nie chcę kurczaków. Już mamy 8,5 minuty na liczniku. To jest bardzo dużo czasu, tym bardziej, że nic przez te 8,5 minuty nie zrobiłem, nic nie znalazłem i nic po prostu nie osiągnąłem, może coś takiego, nie wiem. God damn it. Tam mamy jakieś jaskinie. Znaczy jaskinie, jakieś takie zagłębienia. Może jakieś żelazo się trafi. Jedno. Ale akurat czemu... Nie wiem, może Rekon to ogląda. Jakbyś oglądał... Fuck. Napisz mi, dlaczego akurat tyle aż. Jest. Jest. Uhuhu. Jehu! Jest, dobrze. Dobrze. 4, 5. 6. Może jeszcze jedno? 7. 7, no dobra. Już. Jest! Ziomeczki! Genialnie. Genialnie. 8, 9. Wykopmy sobie jeszcze na jakiś kilof czy miecz. Jest! Jest, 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 jest. 9 minut na liczniku. Ależ mi się trafiło. Super, po prostu jestem zachwycony. Mamy 14 żelaza. Wow, gdy wchodziłem tutaj miałem 10, rozumiecie to? Znaczy, sorry, 1. Rozumiecie to, jaki to jest fart? Teraz naprawdę Minecraft mi się... Minecraft poszedł ze mną razem, tak jakby stanął po mojej stronie i pokazał, że mogę jednak coś z tego osiągnąć. Już byłem naprawdę zrezygnowany, nie chciałem tego pokazywać, ale mówię, nie, nie uda się. Na pewno się nie uda, a tu jednak co? Co? A jednak, jeszcze mu się potrzebuje, muszę... Wow. Jeszcze muszę mieć jedno to, żeby sobie zrobić piecyk. Dobra, robi się powoli ciemno. Zatem to bardzo dobrze dla mnie, ponieważ potrzebuję mieć potworki, tak. Gdy mi jeszcze starczy czasu, to sobie przepalę ten. To sobie przepalę mięso. Chodź jeszcze, krówka, przepraszam, że cię zabijam. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, szybciej, piecyku, przepalaj to mięso. Nie mięso, tylko żelazo, la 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 la, szybciej. Prawie 11 minut. Dobra, zrobimy sobie...
Okej, myślałem, że nie wiem, jak się robi takie, a jak to się robiło? Taki czysty fart. Dobra, i mamy to żelazo. Znaczy mamy ten. Mamy te nożyce, shears. Teraz tak. I zrób 5 nożyc i zabij nimi. Myślę, że chodzi o wszystkie naraz. Zabij nimi, czyli wszystkimi, a nie każdą po kolei. Jednego pająka, dwa razy zombie, jednego szkieleta. Myślę, że da się zrobić. Teraz sobie zróbmy kolejną parę. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Oj, trzy. Tak, zrobiłbym płytkę naciskową. Bym był chyba geniuszem. Trzy, cztery, jeszcze nie. Czy jakiś nam się tutaj zrobił... O, jest creeper, zajebiście. Tam, że się zaraz udamy. Cztery. Cztery. Jeszcze dwa i mieczyk, żeby po prostu bronić się, gdy na przykład by nas napadła jakaś horda, nie? To wtedy nożyce nam chyba nie pomogą. A mieczyk już prędzej. Szybciej, przepalaj się, no Jezu, dlaczego? Dlaczego? Poskakamy sobie trochę. Chociaż nie, bo teraz tracę ten. To wolę nie skakać. Uwaga, uwaga, ostatnie nożyce. Bam! Tak jest. Mamy już 5. Fuck. Mamy 5 nożyc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Także pół challenge'u już jest mniej więcej gotowe. Teraz to łatwiejsze pół, czyli oczywiście zabić pająka, dwa razy zombie i szkieleta. I sporo przed czasem się wyrobimy. Dobrze, zajebiście. Mamy to, co chciałem, czyli pyk, no pyk i pyk, i pyk. Dobra. Mamy to, możemy sobie te nożyce wziąć, albo jedną parę, po co tyle, aż tak, tak i tak. I idziemy. Zatem, co ma być? Pająka. Gdzie jest pająk? Albo zombie, albo szkielet. Creeper jest niepotrzebny nam. Jest i szkielet. Jeden szkielet. No to zaraz go zabijemy. Nożyco ręki. Chodź, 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 wacuś, wacuś, wacuś. What the fuck, what the fuck. Poczekajcie, o dobra. What the fuck? What the hell? Spieprzamy teraz, kurde, ja się chciałem tutaj bić, o. Zombie się bije z kaktusem. Czekajcie, spieprzamy na razie tym. Nie możemy dać się złapać. Fuck, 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 fuck. Zaraz mnie zabiją. Czekajcie, niech nam się trochę życie zrespi. Zrespi. Od tego. Ale by była głupia śmierć. W sumie to miałem miecz, mogłem się z nim bić mieczem. Nie miałbym zaliczone tego zabójstwa, ale bym zawsze mógł się wyratować. Jedzmy, jedzmy, jedzmy. Yummy, yummy, yummy. Okej. Uff. Jezus, ile tam jest zwierząt. Znaczy mobów. Mobów, tak. Dobra, myślę, że tak. Jakiś pojedynczy mob, gdyby się trafił, to mógłbym go teraz spokojnie zabić. Najłatwiej by było chyba z zombie. Tam jest szkielet, to na razie nie. Może tego pająka, taki stoi tutaj osamotniony, chodź.
No giń! Jezus, ile ty masz życia, jakie te nożyce są słabe. To jest takie jak łapka, bez kitu. Dobra, jest, pająk zaliczony pająk. Okej, spieprzamy, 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 spieprzamy. Teraz tak, jeszcze mam dwa razy zombie i szkieleta. O nie, o nie, o nie, czekajcie, tutaj wyjmę sobie ten mieczyk, tego zabiję mieczykiem. Dobra, może tak być. I teraz jednego z was zabiję mieczykiem, a ciebie pocisnę nożycami. No giń, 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 giń. Wiem, że za mną jest jeszcze jeden zombie. I to chyba ten mały nawet, fuck. Fuck, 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 fuck. Spieprzaj, spieprzaj, dziadu mały. Fuck. Fuck, mam za mało tego. Fuck. Jeszcze tylko co? Jeden zombie, jeden szkielet. Jezus, wszędzie są potworki, god damn it. Nigdzie nie ma takiego miejsca, żeby potworków. A dobra, jest. Szybko trzeba przemać. <laughs> Trawę będziesz jadł, mądry jesteś. Szybciej. Jeszcze chyba jednego zombiego i jednego szkieleta. Zawsze się gubię w tych obliczeniach. Dwa, tak, jednego zombie, jednego szkieleta. Zajebiście. Ale te nożyce są słabe. What? Spieprzamy stąd. Takiej hordy to ja nie potrzebuję. Dobra, spieprzamy. Jeden zombie, jeden szkielet. Mamy na to 5 minut, niecałe. 4 minuty. Ziomeczki. Jeden zombie, jeden szkielet. Najgorzej będzie. O fuck, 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 naprawdę, naprawdę. Jeden zombie, jeden szkielet. Najgorzej będzie ze szkieletem, bo on jest dosyć mocny. Tam jest cała horda. Trzeba znaleźć jakiś. Jeszcze mam ile? 4 minuty niecałe. Z pająk to nie. Poczekajcie, mieczykiem sobie poradzę. Chodź, pajączku. Dobra, a ciebie będę bił tym sposobem ciekawszym. O, giń, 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 proszę cię, zgiń, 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 nie bądź taki. Szybko, bo idą creepery, chyba nie chcesz, dobra, jeszcze jeden tylko szkielet. Genialnie, po prostu zajebiście. Dobra. Wow. Aha, i to mi nie daje mięsa z tego, ale smut. Dobra, ziomeczki. Zabijmy jeszcze tego. Giń. Daj mi to. Mogę się nawet zatruć, mnie to gówno teraz obchodzi. O, nawet się nie zatrułem, super. Szkielet. Jeden mały, malusieńki, tyci, tyci szkielet. Fuck shit.
Może oszczędzajmy sprint, żeby nam się mięso... O nie. O nie. Szkielecie. Wiem, że tutaj jesteś. Ała. Szkieleciku. Malutki. Jest szkielet. Stawiamy teraz wszystko na jedną kartę. Jak zginę, to trudno. Nie, nie, proszę, proszę, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj. Giń, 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 proszę, giń. Proszę ciebie bardzo, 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 bardzo cię proszę, bardzo, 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 bardzo. Jest! Jest! Wow! Jest! No dobrze, bo jakbym go nie zabił, jakby on mnie zabił, to bym miał marne szanse. Tym bardziej, że nie miałbym już szans. Dobra, ziomeczki, teraz dam się zabić przez... Chyba już wszystko, jeden pająk też był, tak? Dobra. Boom! Jest! Dobra, udało się mniej więcej. Dziękuję wam bardzo za to, że wytrzymaliście do końca. Myślę, że było warto, bo takie emocje nie trafiają się codziennie. Zatem, drogie ziomeczki, to był pierwszy... Nie pierwszy, kolejny odcinek Minecraft Challenges. Wow, wow, czekajcie, dam sobie dzień, bo teraz to nawet nie ma sensu. A, szkielecie, przegrałeś. Tak, więc to by był kolejny odcinek i ziomeczki, jeśli wam się podobało, fajne mam strzały. Zachęcam was do łapkowania tego filmu, jeśli chcecie także więcej challenge'ów z Minecrafta i także piszcie swoje pomysły na challenge, jeśli chcecie mnie wyzwać, piszcie swoje pomysły w komentarzach, a także subskrybujcie mój kanał dla jeszcze większej ilości Minecrafta i innych pierdół. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Do kolejnego zobaczenia. Cześć!